Proszę Państwa, ponieważ nasz dzisiejszy koncert jest dedykowany w całości dla Państwa, dla rodziców. Ja chciałbym zrobić jeden mały wyłom, bo mamy na sali wspaniałych gości i kolejną piosenkę zadedykować panu prezydentowi, dla Ciebie, Darku, i dla Ciebie, Bogdanie, oczywiście dla pana prezesa. Będzie to piosenka nasza autorska, a chciałem ją zadedykować dlatego, że ta piosenka ma bardzo szczególny tekst. Mówi o budowaniu, mówi o budowaniu bardzo solidnym. A ponieważ panowie obydwaj <laughs> budujecie, prawda, tak możemy powiedzieć, myślę, że ta dedykacja będzie w tym miejscu jak najbardziej właściwa. Muzykę dla nas napisał brat naszej Edytki, Mariusz Karczmarz, natomiast tekst ponownie przedstawiam Patryka Waszczuka. Ja tak na marginesie powiem, proszę Państwa, ja nigdy nie cierpiałem wręcz rapu. W tej chwili po tych wyczynach chłopaków <laughs> zaczynam go lubić, nawet bardziej niż lubić. Posłuchajcie Państwo, utwór pod tytułem Wieża.
Na parterze ziemi, w całej trójwymiarowej przestrzeni, gdzie się wszyscy zbierają, licząc po cichu, że się zmieni w korowodzie, zmieszanie tej monotonii z kopalni. To jest najgorszy poziom niestety, lecz każdy jest na nim. Wzlećmy wyżej, bo tutaj nad opłokami, gdzie dostępu do tego miejsca nie ma dusza zbłąkana. Tutaj już się zegniemy, gdzie bliskich pomoc potrzebie, to jak nirwana, tutaj zwyczajnie zrozumiesz siebie. Trzecie piętro to już nie rzeczywistość, oczywiste jest to, że tutaj obcuje czystość i nic poza tym. Tutaj nie pędrą się kraty w powietrzu ciepłe w mamy i taty, jedziemy wiru na czwarty, wyżej niż Mount Everest. W tej duszy wszystkich gnębi się tutaj w tej komnacie jest. Ezoteryczne kawałki w całości niczym bogowie. A jak zbudować tą wieżę, o tym Edyta wam powie.
Obiecując bliskim walczyć w ogniu, siadać, gdy poczujesz wiatru powiew, to jak bez sumienia stać na podium, chwilę wcześniej tworząc pandemonium. Dlatego ty wybieraj, by nie pozostać zamiar palec. Priorytety miej, zbuduj wieżę i trzymaj się wartości stale. Zapisując wystrój pięter wieży, pozwól, by się miłość mogła szerzyć i z rodziną pokojowo życie dzierżyć. Daj już się swoim smutkiem zderzyć, choć kłótnie są i relacje dno. Nie pozwól, by ciepłu odejść. Odchodzi drób, serca gubi luz. Z rodziną, lecz zapamiętaj. Obiecując bliskim walczyć w U ciebie, gdy poczujesz wiatru podmuch, to jak bez sumienia stać na podium, chwilę wcześniej tworząc pandemonium. Dlatego ty wybieraj, by nie pozostać sam jak palec. Priorytety miej, zbuduj wieżę i trzymaj się wartości stale.
Niech każdy nabuduje pięter, ile tylko chce. Nie mogę tobie zabronić, nawet jeśli robisz źle. Jednak proszę cię, koleś z obwodu, zwolnij to tempo. Słabe fundamenty niczego nie trzymają. Wiesz, silna wieża, która tych pięter ma kroczy, niestety świeci pustkami, z nimi nie myśl o zlocie. Odcinasz się i nie dziw się na widok koszmarów, głupota wysokich lotów. Spycha na to tartaru, a statek błyszczy człowiek uszyszy, podniesie się tak, kiedy cały dom robię to z każdego brak. A to kara za czyny pokroju niebieskich ptaków. Łkanie wychodzi na wierzch, nawet tak nie daje znaków. Teraz błagam spokojnie, my wszyscy spętani w rymy, nie urzucajmy kpiny. Zobaczcie, co my robimy, to przestroga. Nie chcesz rodziny, przestań się dziwić i to leniwych. Familię nie biologia czyni.
Dlatego ty wybieraj, by nie pozostać sam jak palec. Priorytety miej, zbuduj wieżę i trzymaj się wartości stale.
Patryk Waszczuk, Edytka Karczmarz.